Jak inaczej powiedzieć OK po francusku? Po francusku możesz oczywiście powiedzieć OK, ale zobacz, jak łatwo zastąpić je innymi fajnymi zwrotami.
OK.
Klasyka. Działa wszędzie.
On se voit à 18 heures, OK?
Widzimy się o 18:00, OK? A teraz zamiast OK możesz powiedzieć:
D'accord.
zgoda, dobrze.
Tu viens avec moi? D'accord.
Idziesz ze mną? Zgoda, dobrze.
Ça marche.
Pasuje, działa. Okej, w porządku.
On se retrouve à la gare? Ça marche.
Spotkamy się na dworcu? Okej, pasuje mi.
Ça roule.
Co dosłownie oznacza to się toczy, ale w potocznym francuskim to taki luźny odpowiednik naszego okej, spoko.
On y va à 19 heures? Ça roule.
Idziemy tam o 19:00? Spoko, pasuje mi.
C'est bon.
W porządku, gotowe.
Je peux commencer? C'est bon.
Mogę zacząć? W porządku, już możesz.
Vas-y.
Śmiało, no to do dzieła, idź.
Je le fais? Vas-y.
Zrobić to? Rób to. Jak widzisz, zamiast zwykłego OK masz mnóstwo opcji, a ty wolisz
Ça marche. D'accord.
czy jednak klasyczne OK?